Słuchajcie, moi mili, moi ulubieni, jak widzicie, pogoda nam nie dopisuje. Cały dzień pada niestety. Jest bardzo brzydko. Ale dzisiaj jest dzień przenoszenia moich przepiórek. Ponieważ e, one są teraz u mnie w domu, bo sz... <laughs> mamy szczura niestety. I z- były kilka ranne. I teraz robimy im klatkę dla nich. I tak się prezentuje ta klatka. Jesteśmy w trakcie składania jej. Tutaj kuzyn pomaga mi właśnie złożyć klatkę. Jestem mu bardzo wdzięczna za pomoc. W międzyczasie pokażę wam moje pomidorki. Patrzcie, jakie duże, piękne okazy. Pies też nam asystuje.
Dobra.
No i tak prezentuje się ta klatka. Bo może wyjdę z niej i wam pokażę. O, będzie taka duża. Jak z odzysku. I to wszystko. Wystarczy nam tylko przewieźć tą klatkę do docelowego miejsca i dać sobie moje pipulki. Tak wygląda moja przepiórka, którą przeładowuję. Sobie tam idzie. A to jest mojego kuzyna ulubiona kurka. No idź tam słońce. I ostatnie. I wszystkie.